Widać, że ta osoba mogła wcześniej podchodzić do Waszej relacji dość powierzchownie. Mogło być dużo pasji, spontaniczności, ale również widać głęboką nieodpowiedzialność. Być może unikał rozmów o przyszłości i nie patrzył na Ciebie lub nie dawał Ci odczuwać, że po prostu jesteście zespołem i będziecie coś razem długoterminowo planować. Widać, że ta osoba chciała mieć życie lekkie, bez zobowiązań, bardziej zajmowała się swoimi potrzebami. Obecnie karty wskazują na zmianę w tej osobie. Ta osoba ma poczucie, że może Cię stracić i widzi, ile wniosłaś w tej osoby życia. Widać, że w najbliższym czasie ta osoba będzie chciała Cię przekonać, że stać tą osobę na więcej, że jest w stanie zaangażować swoje emocje, całą swoją osobę w Ciebie, ale również widać, że będzie pokazała swoją zmianę i będzie robiła wszystko, abyś ponownie jej uwierzył, bo bardzo boi się, że straciła Cię raz na zawsze.